Spotkanie z samorządowcami, z mieszkańcami powiatu łukowskiego, podsumowujące pierwsze rozdanie z Polskiego Ładu z pieniędzy inwestycyjnych dla samorządów, te ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych dla samorządów powiatu łukowskiego, ponad czternaście milionów dla samego starostwa łukowskiego, dwadzieścia siedem milionów złotych ponad tylko na inwestycje w O T K A N, sporo inwestycji edukacyjnych, kolejne plany, no ale też dyskusja na temat tego, co jest dzisiaj najważniejszym zagrożeniem dla Polski, bo to, co się dzieje na granicy wschodniej, całkiem niedaleko, w linii prostej, jest przerażające. A z kolei reakcje niektórych polityków, czy celebrytów, czy nawet byłych pań pierwszych dam, żon prezydentów Komorowskiego i Kwaśniewskiego są skandaliczne i zakrawają na zdradę stanu w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Nie, to jest straszne, bo mówmy jak jest. Nie mówmy, że nie napawa optymizmem. Nie napawa optymizmem to inflacja. Ale ją da się spokojnie, spokojnie zbić. Natomiast to, co się dzieje na, dokładnie, to, co się dzieje na granicy, jest po prostu zwykłą wojną, tylko prowadzoną przy użyciu migrantów sprowadzanych za pieniądze y, przez reżim Łukaszenki. Y, Miejmy pełną świadomość tego, co jest na granicy. To jest wojna. Po prostu wojna. Tylko że amunicją są migranci. I teraz pytanie, co będzie dalej? Polskie służby są w pełnej gotowości. Chronimy granice Polski Unii Europejskiej najszczelniej, jak to jest możliwe. Natomiast yy, yy, wszyscy wspomagajmy ten proces. Natomiast jak widzimy zachowania byłego Rzecznika Praw Obywatelskich Bodnara, byłych pierwszych dam Komorowskiej i Kwaśniewskiej na granicy, celebrytów rozmaitych, którzy wzywają do przepuszczenia wszystkich przez granicę, to są ludzie, którzy wprost współpracują z, z, z Putinem i z, z Łukaszenką na szkodę państwa polskiego, wbrew interesowi państwa polskiego. To jest zdrada porównywalna, nawet gorsza od Targowicy. Szanowni Państwo, my jesteśmy tu i teraz w Polsce. Ja mam dzieci, pani ma rodzinę, wszyscy tu obecni mają rodziny i zadaniem państwa polskiego jest chronić terytorium państwa polskiego i zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom państwa polskiego. Natomiast to, że Łukaszenka z Putinem przy bierności opinii międzynarodowej handluje migrantami za kosmiczne pieniądze i używa migrantów jako amunicji do wojny hybrydowej z Polską i z Unią Europejską, to powinno być przez wszystkich zauważalne. My Polski mamy bronić. Dalej będziemy bronić granic, tylko wymagamy solidarności w takich obliczach. W historii Polski w tysiąc pięćdziesięciu lat bywały przeróżne sytuacje, ale w obliczu zagrożenia zewnętrznego zazwyczaj było zjednoczenie narodowe, a nie podżeganie do ataków na Polskę, nie skarżenie na Polskę, nie kłamanie za granicą na temat Polski i nie atakowanie służb granicznych, służb państwa polskiego, które bronią Polski, mieszkańców Polski, w tym również powiatu łukowskiego.